Cześć, dzisiaj kolejny odcinek z poradnika informatycznego, a dzisiaj zajmiemy się Linuxem, Ubuntu, yy, komendami w terminalu. Tak więc przygotowałem już te polecenia, znalazłem je gdzieś, no i jak widzicie, mamy różne polecenia. Jest polecenie touch, które tworzy plik. I teraz możecie zobaczyć, że wejdę w pliki, yy, czekajcie, o, i teraz muszę tworzyć plik, pliki. I zapiszę mi to jako plik. Jednak możemy nie tylko tworzyć pliki, ale także możemy tworzyć katalogi. Yy, więc kliknijmy, yy, piszę polecenie mkdir katalog plików. OK. Jak widzicie, mamy katalog plików. I teraz chcielibyśmy, żeby ten plik, pliki, yy, tutaj się pojawił. Możemy oczywiście to zrobić ręcznie, ale najważniejsze jest to, że możemy to robić komendami. Także wpisujemy M V, czyli move, czyli przenieś, yy, pliki, katalog plików. Czyli tu wpisujemy, jak się nazywa plik, a tu jak się nazywa katalog. I powinno się nam pojawić. Jest. No i każdy katalog oczywiście możemy tworzyć, ale możemy też go usuwać. Także piszmy rmdir, rm, czyli remove, M K to jest, żeby tworzyć, rmdir to jest, żeby usuwać. No ale jest problem jakiś. Directory not empty. Directory to jest katalog, czyli katalog nie jest pusty. No właśnie, to polecenie usuwa tylko puste katalogi, a tutaj, jak widzicie, mamy katalog pliki. I oczywiście może, moglibyśmy przenieść albo usunąć ten plik, yy, ale jest także możliwość, żeby usunąć yy, cały katalog razem z tym plikiem. No i żeby to zrobić, musimy wpisać takie polecenie rm, czyli usuń, minus r katalog plików. To znaczy, że usunie nam yy, cały katalog, wszystkie pliki w katalogu. No i usunęło, nie ma już tego. Yy, jeszcze można zrobić coś takiego.
Utworzy nam się plik i możemy po prostu usunąć ten plik tylko. W ten sposób usuwać pojedyncze pliki, R M i wpisujemy nazwę pliku, bardzo prosto. No i załóżmy, że ten plik jeden już mamy, go nie usunęliśmy i albo po prostu go tutaj utworzyliśmy znowu. I teraz możemy ten plik, w tym pliku na przykład coś napisać. Bo to jest plik tekstowy, tutaj można pisać też normalnie. I napiszmy byle co, bo to nie chodzi o to, żeby coś było. I musimy, i jak zobaczmy, co się stanie, jak wpiszemy T P, czyli kopiuj, plik jeden, plik dwa. I utworzy nam się plik dwa. Nie wiem, czemu to mi się nie zrobiło, nie wiem, albo coś źle tu jest. Dobra, czyli te, to polecenie chyba nie działa jednak. Dobra, wróćmy jeszcze może do katalogów i zróbmy, zróbmy katalog jeden. I oczywiście możemy przesunąć plik jeden i plik dwa i to wtedy się nam pojawi. Ale możemy też szczegółowo zobaczyć, co jest w tym katalogu. I wpisujemy L S minus L katalog jeden. I tu pokaże nam pliki, które znajdują się w tym katalogu. I co oznacza to? To zaraz powiem. Tutaj mamy no tutaj tak, taka nazwa użytkownika jest. Tu jest data oczywiście i tu jest nazwa pliku. I tu jest godzina, no ale to wiadomo, wszyscy myślę, że wiedzą. Ale co tutaj mamy? To jest kod taki, yy, który pokazuje, jakie uprawnienia ma ten, ma ten plik. Yy, ta kreska na początku oznacza, że to jest plik. Czyli jakbyśmy w tym katalogu dodali kolejny katalog, przykładowo, yy, nie wiem, katalog touch, katalog dwa, move, katalog dwa, katalog jeden i byśmy teraz zobaczyli katalog jeden, Yy, czekajcie, napisać źle co zrobiłem tutaj. O, w ten sposób robimy, czyli jak chcemy yy, utworzyć plik w y, katalog w innym katalogu już, to tworzymy najpierw ten katalog mkdir poleceniem, a potem przesuwamy je tak samo jak pliki, czyli M V. No i jak widzicie, pojawia się tutaj w katalogu pierwszym, katalog drugi, plik pierwszy, plik drugi. No i możemy jeszcze raz zlistować szczegółowo. I jak widzicie, tutaj pojawia się nam D. D oznacza katalog, a minus oznacza plik. Czy to oznacza, że te kreski tutaj też oznaczają plik? Nie. To jest coś innego. Te kolejne dziewięć znaków oznacza uprawnienia według systemu R W X. R to jest read, czyli odczyt, W to jest write, czyli zapis i powinno być jeszcze X, czyli wykonanie. Tutaj się nam pojawia X. No dobrze, ale co oznaczają, dlaczego tutaj trzy razy aż się pojawia coś takiego? Bo trzy razy R, trzy razy W, trzy razy X. No, dlatego się pojawia, gdyż tutaj są dla trzech różnych jakby osób te uprawnienia. Pierwsze jest dla administratora, czyli głównego użytkownika. Druga R W X jest dla grupy, której przyznano uprawnienia do pliku albo do katalogu. A trzecie jest dla pozostałych, czyli tych, którzy w jakiś sposób mogą dostać się do tego pliku i co oni mogą robić. Czy też mogą wszystko robić, czy nie. I widzicie tutaj w tych plikach domyślnie mamy, że mogą tylko je czytać. Odczyt oczywiście oznacza uruchomienie i pozostawanie w tym pliku i wyjście oczywiście z tego pliku, więc nic więcej nie można robić. Zapis oczywiście oznacza zmianę tego pliku, ale tylko zmianę wewnętrzną, czyli na przykład, że możemy coś tam napisać, a uruchomienie, to znaczy wykonanie, to jest zupełnie co innego, bo tutaj oznacza też zmianę tego pliku, ale nie zapisując, tylko już możemy robić też inne rzeczy, na przykład yy, na przykład możemy zmienić format tego pliku. Yy, no dobra, yy, a tutaj jak widzicie yy, nie możemy yy, nie możemy uruchom-, wykonać tego pliku, yy, czyli nie mamy uprawnień do wykonania.
Ale tutaj możemy już, bo oczywiście my jesteśmy w U, czyli user to jest administrator, G to jest grupa, a O to jest others, czyli pozostali użytkownicy. Tutaj widzicie, wszyscy mogą wykonać, tylko ten użytkownik, reszta użytkowników nie może zapisać. I domyślnie oczywiście zapisać nie może. Także tutaj wiemy już, co to oznacza, ale czy te uprawnienia są już tak przyznane i już nic nie można z nimi robić? Nie. Można, y, można jeszcze je zmienić. W jaki sposób? Y, w ten sposób, że y, wpis, wpisujemy polecenie chmod. Chmod to jest zmiana uprawnień. Y, tutaj mamy właśnie te oznaczenia. A to jest all, czyli jakbyśmy chcieli dla wszystkich dodać, to możemy A, ale jest jeszcze prostszy sposób niż robienie takich plusów, minusów, równa się. Jest trochę prostszy sposób, żeby to zrobić. R W X możemy liczyć tak jak w systemie binarnym cztery, dwa, jeden. I wtedy będzie tutaj wszystko działało dobrze. Czyli odczyt to będzie cztery, zapis to będzie dwa, a wykonanie to będzie jeden tylko. Także możemy zmienić ustawienie tak, żeby one się zgadzały, czyli jeżeli chcemy pełną, pełne ustawienie dla danej grupy, jednej z trzech grup, to możemy siedem, siedem ustawić. Jeżeli chcemy tylko odczyt i zapis, to sześć, wtedy nie będziemy mogli jej wykonać. Jeżeli R i X, czyli odczyt i wykonanie, tak jak jest to tutaj, to będzie to pięć. Z kolei R samo to będzie cztery, W i X to jest trzy, a samo W to jest dwa, a samo X to jest jeden. No dobra. I chcemy na przykład mieć tutaj plik, plik jeden, tak? Chcemy z jakiegoś powodu, żeby mogli, żebyśmy mogli w pliku jeden wykonywać, czyli tutaj, ale chcemy, żeby dla pozostałych grup takie same uprawnienia zostały. Czyli chmod plik jeden, nie, przepraszam, najpierw uprawnienia, chmod i tutaj będziemy chcieli mieć siedem, czyli wszystkie uprawnienia. No a tutaj zostawiamy, czyli mamy cztery plus dwa to jest sześć i tu cztery, czyli chmod siedem, sześć, cztery, plik jeden.
Czemu? Ok, jednak trzeba pisać trochę dłuższe polecenie, czyli w ten sposób zrobić. Yy, chmod siedemset siedemdziesiąt siedem. Yy, czyli na przykład tutaj chcemy mieć wszystkie uprawnienia, żeby każdy miał wszystkie. Yy, możemy tutaj też wpisać siedem sześć cztery, tak jak tam było. Katalogi plik jeden. Yy, tutaj katalog jeden plik jeden. I teraz sprawdzamy, czy nam się zrobiło. I tak, mamy wszystkie uprawnienia tutaj. No a możemy też zmienić, tak jak chcieliśmy wcześniej. Czekajcie, muszę znaleźć ten znak. On jest plik dwa na przykład. I mamy tylko w tym pliku drugim inne uprawnienia. Dobra. Yy, dzisiaj przerobiliśmy niektóre polecenia. Yy, na pewno te wszystkie nam się udało zrobić. Yy, czyli w sumie wszystkie z plików i katalogów. No i to L S, nie? Yy, to na pewno też. No i yy, na pewno w kolejnym odcinku zrobimy sobie pozostałe polecenia. Yy, na pewno zajmiemy się podstawowymi komendami. No i zobaczymy ogólnie. Że cześć. Długi odcinek w ogóle wyszedł.